Hej, cześć i czołem! Spotykamy się na parkingu pod Ikeą, żeby poruszyć dosyć ciekawe zagadnienie, jakim jest opóźnianie zakrętu. I okazuje się, że technika, która również sprawdza się na torze wyścigowym, ma bardzo dużo zalet w użyciu codziennym. Jeżeli jesteście zainteresowani taką dodatkową funkcją, dodatkową techniką lub umiejętnością, no to zapraszam do oglądania. Dobra, to na początek dwa proste komunikaty. Pierwszy jest taki, że jeżeli podobają się Wam nasze treści, to możecie nam kupić wirtualną kawkę. Zachęcam. Punkt drugi, też równie istotny. Moi drodzy, wszystkie rzeczy, które trenujecie lub robicie lub bierzecie pod uwagę jako własne i chcecie je wprowadzić w życie, robicie to na własną odpowiedzialność, jeżeli słuchacie naszych filmów, ponieważ my przez ostatnie kilka lat mocno trenujemy i chcemy się z Wami dzielić naszymi poznanymi technikami, które mocno zmieniły naszą technikę jazdy na lepszą i w naszej ocenie bardziej bezpieczną, ale nadal nie jesteśmy trenerami i polecamy, żebyście poszli do jakiegoś prawdziwego trenera, który Was tego nauczy. A to, co dzisiaj chciałbym z Wami przegadać, a właściwie to będzie monolog, więc ja będę tylko gadał, to opóźnianie zakrętu. I wydawać by się mogło, że nazwa to jest zwolnienie przed zakrętem, a to nie jest prawda. Opóźnianie zakrętu to jest zakręcenie o kilka metrów później w ten sam zakręt z właściwie tą samą prędkością. A już służę wyjaśnieniem. Wyobraźcie sobie oczami wyobraźni, że właśnie macie do pokonania zakręt w prawo. I zarówno ja, jak i mm, Żyrawka, jak i większość naszych znajomych na początku naszej drogi motocyklowej ten zakręt w prawo pokonałaby w ten sposób, żeby dostosowała prędkość, spojrzała w zakręt, czy nie ma tam jakiegoś piachu, żwiru lub innych przeszkód i zbliżyła się do prawej krawędzi jezdni i po jak najmniejszej, jak najbliżej tej linii, jak najkrótszej linii w naszej wyobraźni pokonalibyśmy ten zakręt, a na samym końcu tego zakrętu, kiedy motocykl byśmy prostowali, jeżeli prędkość byłaby niewłaściwa, byłaby zbyt duża, to wypchnęłoby nas pod samą oś pasa, znaczy oś, która dzieli pasy ruchu. I dlaczego jest to zła technika? Po pierwsze, nie jesteśmy w stanie kontrolować nitki przejazdu. Po drugie, możemy w ten sposób nawet zjechać na pobocze niechcący, albo może nas wypchnąć na zewnątrz tak bardzo, że możemy wjechać na przeciwległy pas ruchu, gdzie ktoś może się już znajdować i może być tym mocno zaskoczony, kiedy wpadniemy mu na maskę. Dlaczego stosowanie opóźnienia zakrętu dla nas było istotne i skąd się w ogóle wzięło?
Hermes Racing, nasz ulubiony trener, z którym spędziliśmy ostatnie, no dwa lata właściwie, na torze w Modlinie pokazał nam technikę, jak pokonać nitkę toru w sposób bardziej efektywny. I do mnie, kiedy ja byłem na ósemeczkach, krzyczał, żebym później skręcał w tę ósemkę, cholera, bo potem się nie wyrabiam na wyjściu i się nie mieszczę w następny łuczek. No i miał rację. A na torze wyglądało to tak, że trenerzy i osoby, które obsługują tor, bardzo często na każdym zakręcie ustawiają tak zwany apex. Apex to jest taki punkt zakrętu po wewnętrznej jego stronie, który symbolizuje to miejsce, w którym nasz motocykl i my razem z nim powinniśmy się znajdować możliwie blisko niego. I w niektórych zakrętach jest on mniej więcej w połowie zakrętu, a w niektórych zakrętach jest on zdecydowanie dalej. I żeby trafić w ten punkt i mieć taką samą fajną prędkość na wejściu z zakrętu i taką samą fajną prędkość na wyjściu z zakrętu, no trzeba się tam mocno spiąć. I to, czego się nauczyliśmy, to jest to, że kiedy znowu wyobrażamy sobie prawy zakręt i teraz tak, pokonujemy go w trochę inny sposób. Zbliżamy się do osi jezdni przed zakrętem, dostosowujemy prędkość do zakrętu, który widzimy i patrząc w zakręt, jesteśmy tylko przez krótką chwilę w tym właśnie apeksie, możliwie blisko jego wewnętrznej krawędzi, oczywiście uważając na to, co tam leży lub to, czego tam nie ma, na przykład asfaltu, i natychmiast wychodząc, znaczy natychmiast, płynnym ruchem wychodząc z zakrętu prostujemy motocykl, odwijając gaz. I okazuje się, że w ten sposób zakręt pokonujemy płynniej, z tą samą prędkością, ale to, co jest najważniejsze, widzimy więcej i nic nas nie wypycha na pas przeciwległy. To są same benefity i same plusy, z których bardzo warto korzystać. I gdybyśmy chcieli tą technikę rozwinąć jeszcze bardziej, to gdybyśmy możliwie późno w ten zakręt weszli, a zakręt byłby ślepy, w sensie na przykład tunel, drzewo, zaparkowane samochody, no wyobraźcie sobie, że nie widać, co się dzieje dalej. To nasza linia wzroku sięga zdecydowanie dalej. Jeden z trenerów powiedział mi, że jeżeli nie mogę zatrzymać się we własnym polu widzenia, znaczy w tym miejscu, które widzę, to właściwie jadę za szybko. Ale dzięki temu widzę dalej, nie muszę już tak mocno się skupiać na tym, że będę musiał hamować awaryjnie w zakręcie, bo tą przeszkodę miałbym już przed oczami. Jestem w stanie złożyć motocykl i kiedy motocykl już jest wyprostowany w kierunku wyjścia z zakrętu, mogę nonszalancko, no przesadzam, nie? Ale mogę odwijać gaz płynnie po to, żeby motocykl już wyprostowany pokonał ten zakręt. Także same plusy. A teraz przełóżmy sprawę na stronę lewą. Lewe zakręty są o tyle ciekawsze, że z przeciwnej strony mogą nadjeżdżać postacie, które nie ogarniają kuwety i właśnie ich może coś wypchnąć z tego zakrętu. Magiczna siła, która no niestety wynika najczęściej z tego, że nie dostosowali prędkości lub mają wielką naczepę i są wielkim tirem i chętnie takiego motocyklistę by, no może nie chętnie, ale może się tak zdarzyć, że nieświadomie tego motocyklistę, który ścina właśnie zakręt bez sensu, wzięliby na zderzak. Czyli zbliżamy się do zewnętrznej krawędzi jezdni i tu ostrzeżenie, że na drodze publicznej te krawędzie jezdni są najczęściej zaśmiecone lub dziurawe, więc nie róbmy tego za wszelką cenę, ale zróbmy sobie na tyle dużo miejsca, żeby widzieć jak najdalej i spójrzmy, czy z przeciwnej strony nie jedzie jakiś oszołom, który chciałby nam zrobić krzywdę, po czym zbliżamy się do apeksu, ale nie przecinamy tej linii ani głową, ani ciałem, chyba że jesteśmy pewni, że nic tam nie ma, jest pusta droga, widzimy po horyzont, to możemy sobie ten zakręt tak dobrze dociąć, żeby ta prędkość była taka, żeby nas satysfakcjonowała, ale nie przekraczamy linii oddzielającej jezdnię. I widząc, że motocykl stoi już właściwie wyprostowany w kierunku wyjścia z zakrętu, znaczy wyprostowany, w sensie jest ustawiony przednim i tylnym kołem do wyjścia z zakrętu, możemy odwinąć gaz, żeby motocykl się podniósł. Bardzo dużo plusów ma ta technika, a gdybyście chcieli ją przełożyć na terminologię sportową, to możemy opóźniać apex. I dzięki takiem, takiej technice możemy lekko opóźniać hamowania, ale to już na torze w bezpiecznych warunkach, i możemy na krócej być w złożeniu i szybciej wchodzić na gaz dzięki tej technice. Ja oczywiście staram się to robić na torze, ale rzadko mi się to udaje. A serdecznie Was zachęcam do trenowania takich zakrętów, ze względu na to, że na drodze publicznej możecie spokojnie te apeksy i te mm, opóźnianie tego zakrętu sobie na tych drogach, które znacie i codziennie nimi jeździcie, no możecie sobie je opóźniać do tego stopnia, że będziecie świadomi tego, że motocykl zachowuje się tak, jak chcecie. B. Możecie sobie ustawić na takim placu pod Ikeą ósemeczkę i zobaczyć, jak będziecie wchodzić na pachołek, w sensie będziecie najeżdżać na pachołek i jak będziecie podjeżdżać do niego blisko, to że się nie wyrobicie wychodząc z niego, albo podjeżdżać na pachołek szeroko i zobaczycie, że możecie ten zakręt pokonywać dużo bezpieczniej, raźniej, przyjemniej i krócej przebywać obok pachołka, co wcale nie spowoduje, że ten zakręt będzie wolniejszy, ale będzie płynniejszy, sprawniejszy, mniej stresujący i gdybyśmy nawet zrobili jakąś wiatę albo ślepy zakręt, to będziecie widzieć dalej. No to generalnie jest to wszystko, co chciałem Wam przekazać w tym filmie. Mam nadzieję, że jeszcze pogoda trochę nam posłuży i będziemy trochę jeździć. Zachęcam Was bardzo mocno do tego, żebyście podjęli jakąś próbę treningu, czy to własną, ale to już na własną odpowiedzialność w miejscu bezpiecznym, na bezpiecznym motocyklu, albo najchętniej z jakimś trenerem, który trochę pomoże Wam w podszkoleniu techniki jazdy, bo ostatnie dwa lata, którymi, które my spędziliśmy z trenerami różnymi, bardzo pomogły nam w bezpiecznej jeździe na co dzień, czego i Wam życzę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!